Dobry wieczór. Cieszę się bardzo, bo zrealizowaliśmy cel, jaki mieliśmy przed tym meczem, aby wygrać. Wygraliśmy. Chcieliśmy zacząć bardzo agresywnie, bo chcieliśmy iść za ciosem po tych ofensywnych akcjach w meczu Ligi Mistrzów i to się udało. W siedem minut strzeliliśmy trzy gole, które tak naprawdę pozwoliły nam później kontrolować grę, nie narzucać już tak wysokiego tempa, tylko starać się grać w piłkę. Były różne momenty, ale bardzo się cieszymy. Jest nad czym pracować po tym meczu, wiemy dalej i będziemy. Zamykamy temat dzisiejszego spotkania. Wracamy do Warszawy, regenerujemy się, bo za chwilę kolejny mecz ligowy, potem ostatni mecz w Lidze Mistrzów. Także cele swoje mamy i chcemy je realizować dalej. Dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań. Proszę.
Trenerze, pan powiedział po Dortmundzie, że, że chcecie tą intensywność Ligi Mistrzów przenosić do Ekstraklasy. Ta, te fragmenty w pierwszej połowie to było właśnie to? To była już ta intensywność Ligi Mistrzów, czy jeszcze troszkę brakuje?
Była ta intensywność, no wystarczy spojrzeć na pierwsze minuty meczu, gdzie strzeliliśmy pierwszego gola w dwudziestej trzeciej sekundzie, potem dalej atakowaliśmy przeciwnika na jego połowie, strzeliliśmy drugą bramkę po stałym fragmencie gry, dalej poszliśmy za ciosem, także to przyspieszenie spowodowało to, że zrobiliśmy sobie dużą przewagę. Arytmia gry jest bardzo ważna, aby przyspieszyć, zwolnić, przyspieszyć, zwolnić. Nie da się grać cały czas w jednostajnym tempie, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. My chcemy co chwilę zmieniać swój sposób gry, raz grać wysokim pressingiem, raz niskim, raz średnim, po to, aby zróżnicować to wszystko, co się dzieje na boisku. Na pewno dużo pracy przed nami, tak? My wiemy wszyscy, w szatni się cieszymy oczywiście, ale, ale chcąc jeszcze lepiej grać, wiemy, że musimy mocno pracować.
Panie trenerze, Antoni Bugajski, Przegląd Sportowy. Mam takie pytanie o, o Śląsk. Kiedy pan zobaczył skład Śląska, że nie ma tam Ryoty Morioki, że z przodu jest Bence Mervo, a nie, a nie Kamil Biliński. Był pan zaskoczony, tak szczerze, czy, czy raczej spodziewał się pan takich zaskakujących rozstrzygnięć?
Nie spodziewałem się takiego składu Śląska w żadnym wypadku. Nawet przez moment mi nie przyszło do głowy, że w takim ustawieniu zagra. No ale przyjąłem to do wiadomości i zajmowaliśmy się swoją drużyną, bo zazwyczaj tak robimy. Po prostu to się nic nie zmieniło. Te wszystkie założenia, które mieliśmy, jeżeli chodzi o Legię, były dalej do realizacji i to, czy w Śląsku będzie grał Morioka, czy inny zawodnik, nie miało dla nas znaczenia. Mieliśmy grać agresywnie, mieliśmy grać skoncentrowani w obronie i w ataku. Mieliśmy dać jakość na boisku poprzez grę w piłkę.
Dobry wieczór.
Myślę, że ten mecz rozpoczął się najgorzej dla nas, jak mógł się rozpocząć, czyli od straty bramki. I za chwilę drugiej samobójczej, więc, więc yy, bardzo szybko, na skutek wielu błędów, jakie popełniliśmy w defensywie, ten mecz się dobrze ułożył Legii. Ja zastanawiam się, dlaczego tak duża nerwowość u moich piłkarzy, bo myślę, że to było przyczyną tego, co, co widzieliśmy. I, i dopiero jak zmęczenie narastało, to i, to i piłkarze zaczęli lepiej wyglądać. Druga połowa, druga połowa myślę, że trochę lepsza, choć też nie, nie jakaś yy, hura optymistyczna. W ostatnich dziesięciu minutach wyszło doświadczenie takiego przeciwnika jak Legia i, i to ona mm, zaczęła dominować. No ale cóż, tak jest w sporcie, że czasami trzeba żyć z porażką, a najważniejsze jest to, co się zrobi następnego dnia. Więc na pewno czeka nas taki okres, który musimy dobrze spożytkować. Pozostały nam trzy mecze do końca, dwa mecze we Wrocławiu i trzeba szukać punktów. Dziękuję.
Proszę o pytanie.
Panie trenerze, te zmiany, które pan zrobił w całym składzie, zdały egzamin, nie zdały? Czy wejście Morioki w drugiej połowie od razu miał pan taki plan, że wtedy, kiedy się zrobi luźniej na boisku i ta jego kreatywność będzie bardziej przydatna, to był pomysł na Legię też między innymi jeden z elementów, czy raczej zareagował pan po, no, po tym zero cztery po czterdziestu pięciu minutach?
No tak było. Dziś, dziś Ryota jest ważnym dla nas piłkarzem i, i chciałem, żeby w momencie, kiedy, kiedy będzie trochę zmęczenia, żeby te jego umiejętności, które niewątpliwie ma, gdzieś tam zaczęły pracować na potrzeby zespołu. Także nie chcę powiedzieć, że ta zmiana była planowana wcześniej, ale był to jeden z wariantów, które, które na pewno były przygotowane. I myślę, że mm, dał nam trochę spokoju swoim wejściem. Otrzymał piłkę i jego doświadczenie się przydało. Szkoda, że przy takim stanie wchodził na boisko. Natomiast dalej, dalej byliśmy bez celnego strzału i to, to mnie martwi.
No właśnie, konsekwentnie pan utrzymywał na, trzymał na boisku Bencha Narwo, który no nie, może nie grał złego meczu, takiego tragicznie złego, ale, no ale nie dawał tego, czego pan od niego oczekiwał. Czy tutaj ta duża, niezbyt duża cierpliwość, nie ma pan do siebie pretensji, że tak długo pan czekał na to, aż on coś zrobi?
No przede wszystkim obserwowałem też inne miejsca na boisku dzisiaj. Powiedzmy szczerze, było wielu piłkarzy do zmiany i czasami trzeba przytrzymać jedną zmianę do końca, żeby nie tracić kolejnych bramek. Dlatego, dlatego starałem się reagować na to, co się dzieje na boisku, żeby, żeby Legia nie nabierała wiatru w żagle, bo to mogło się skończyć dla nas bardzo, bardzo źle. Ja nie chcę powiedzieć, że w drugiej połowie graliśmy, żeby nie stracić bramki, bo, bo też powiedziałem chłopakom, że, że warto by było, żeby tą drugą połowę chociaż wygrać. Nie wygraliśmy jej, ale też nie przegraliśmy. Więc pewne elementy udało nam się poprawić.
Jeszcze jedno pytanie mam o Felipe Gonçalvesa. Ma, ma pan do niego pretensje, bo w tak trudnej sytuacji jeszcze bardziej osłabia drużynę. No, mówię o przyszłości już.
Czy, też nie czas, żeby, żeby o tym mówić, ale na pewno na pewno jest to duże osłabienie zespołu i yy, nieodpowiedzialne zachowanie tego piłkarza.
Są jeszcze jakieś pytania?
No to ja jeszcze spróbuję. E, Panie trenerze, ostatnio na, na tym stadionie tylu kibiców mieliśmy, mieliśmy dwa lata temu na meczu z Lechem. E, Co chciałby pan powiedzieć kibicom po takim spotkaniu?
Dziękuję. Myślę, że myślę, że zrobimy wszystko, żeby był taki mecz kiedyś, że kibice przyjdą na Śląsk. Bo wydaje mi się dzisiaj, że przyszli na Legię częściowo, żeby zobaczyć Śląska z Legią, tak? Ale myślę, że jak będziemy ciężko pracowali i zaczniemy dobrze grać, to być może kiedyś będzie te dwadzieścia, nie wiem ile było osób, dwadzieścia kilka tysięcy ludzi, którzy będą chcieli zobaczyć Śląsk Wrocław, nie tylko z Legią, ale z innymi przeciwnikami. To jest nasze zadanie. Moje i, i piłkarzy.
Dziękuję Państwu, dziękuję trenerze.
Dziękuję.
Dobranoc.